W obliczu niedawnej straty, rodzina znanej muzycznej rodziny Golec zmaga się teraz z trudnościami związanymi z podziałem majątku po zmarłej Irenie Golec. Jej odejście w październiku 2024 roku, w wieku 85 lat, wpłynęło na życie zarówno jej najbliższych, jak i fanów zespołu Golec uOrkiestra. Życie Ireny, która była nie tylko matką, ale również ważną postacią w ich karierze muzycznej, zakończyło się, pozostawiając jej synów Pawła i Łukasza w sytuacji, która wymagała podjęcia formalnych kroków. Zgodnie z doniesieniami, Irena nie pozostawiła testamentu, co skomplikowało sprawę podziału spadku. Odbyła się pierwsza rozprawa sądowa dotycząca ustalenia praw do majątku w maju 2025 roku, a sama sprawa zyskała na znaczeniu, w miarę jak oczekiwano na jej ostateczne rozwiązanie. Po kilku miesiącach trudnych rozmów i ustaleń, okazało się, że sprawa została zamknięta w spokojnej atmosferze, co zdziwiło wielu obserwatorów sytuacji. Muzycy z grupy Golec uOrkiestra przekonują, że pomiędzy braćmi nie było żadnych konfliktów ani napięć, wszystko przebiegło w przyjaznej i pokojowej atmosferze, co z pewnością ułatwiło proces dzielenia majątku. Sprawa została załatwiona szybko, a wszelkie kwestie majątkowe zostały rozwiązane bez zbędnych problemów. W rozmowie z lokalnym dziennikiem muzycy podzielili się informacjami na temat swojego doświadczenia, podkreślając, jak ważne było dla nich zakończenie tej sprawy w sposób, który szanował pamięć ich matki. Warto również zauważyć, że Irena Golec była aktywna nie tylko jako matka artystów, ale także jako osoba zaangażowana w życie społeczności. Tworzyła lokalne inicjatywy, a jej wkład w społeczne życie gminy Milówka był zauważany przez mieszkańców. Zmarła zaledwie kilka tygodni po tragicznym wypadku, który miał miejsce na początku tego roku, co dodatkowo obciążyło rodzinę. Jak podkreśla Łukasz Golec, chociaż rozstanie z matką było ogromnym szokiem, to jednak szybko znaleźli sposób na uporządkowanie spraw majątkowych, korzystając z pomocy profesjonalistów oraz wspierając się nawzajem. Rodzina, przekonując się o swojej sile i determinacji, udała się ku nowym wyzwaniom, starając się jednocześnie zachować pamięć o Irenie i kontynuować jej dziedzictwo w muzyce. Im więcej upływa czasu po stracie, tym bardziej widać, jak ważna dla rodziny była Irena nie tylko jako artystka, ale również jako matka i osoba, która zawsze starała się łączyć swoich bliskich w harmonijną całość. Takie okoliczności przypominają, jak istotne są międzyludzkie więzi i pokój, szczególnie w momentach trudnych i pełnych emocji.